Powiedzcie mi, dlaczego PFRON jest głównym wrogiem i główną barierą w zatrudnianiu osób z niepełnosprawnościami? To nie jest żadna mowa nienawiści. Chciałbym, żeby to się zmieniło. Coraz bardziej się w tym utwierdzam. Słuchajcie, wczoraj rozmawiałem z księgową. Dopinamy sprawy zatrudnienia osób z wielokrotnymi odpisami na PFRON. I tak przy okazji mówię, skorzystam z pani wiedzy, niech się pani podzieli informacjami, czy rzeczywiście pozyskanie dofinansowanie i te wszystkie efekty zachęty, które towarzyszą refundacji pensji niepełnosprawnego pracownika, to jest utrapienie dla pracodawców. Ona powiedziała tak, gdyby to uprościć, to pracodawcy chętniej zatrudnialiby osoby z niepełnosprawnościami. I ona potwierdziła moje spostrzeżenia, że bardzo wielu pracodawców nie chce zatrudniać osób z niepełnosprawnościami, ponieważ boi się kontroli z PFRON. Słuchajcie, tam jest ta interpretacja prawa jest taka, że urzędnik może na przykład stwierdzić, że nie jest spełniony efekt zachęty, coś zawsze znajdzie, a ty musisz wracać dofinansowanie z kilku lat czy z kilku miesięcy. Ona mówiła mi o takich przykładach. Czy ja mam pytanie, czy gdybyście mieli, na przykład chcieli jeździć na łyżwach, zaproponowaliby wam jazdę i mówią, słuchajcie, to jest jezioro, ciesz się, baw się, ale wiesz co, no nie powinno się załamać tafla lodu i nie wpadniesz, nie utopisz się. Poszedłbyś jeździć na łyżwach? Ja nie. To nie jest główny problem, że w nas, że jesteśmy źle wykształceni, etc. Wierzcie mi, to jest główny problem jest w świadomości pracowników PFRON. To powinno być wszystko uproszczone. Nie wejdę, pracodawcy nie chcą wchodzić na pole minowe i nie wiedzą, kiedy im po prostu uszkodzi nogi. I pamiętajcie, że dofinansowanie do pensji niepełnosprawnego pracownika mogą wziąć firmy, które zatrudniają poniżej 25 osób na etatach, w takim dużym uproszczeniu. Takich firm jest w Polsce ponad 95%. I one są rozsiane też w małych miejscowościach. I tam dużo niepełnosprawnych mogłoby znaleźć pracę. Ale nie znajdą, ponieważ pracodawcy boją się. I wierzcie mi, ta kobieta, z którą rozmawiałem, potwierdziła, że Większość biur księgowych nie zna się na tym temacie. I to jest dla nich pole minowe i zniechęcają do zatrudniania osób niepełnosprawnych. A tak jak mówiłem, właściciel się zapyta księgowej czy biura rachunkowego, a oni zniechęcą, bo tego nie potrafią i się boją, bo wszystko się może zdarzyć. Nie tylko gdy głowa pełna marzeń. Przyjdzie urzędnik z PFRON i po prostu zarżnie temat. Czasami to mam wrażenie, że oni się czepiają, no specjalnie tak jest tyle niedopowiedzeń, że jak przyjdą, to się czują jak bogami. I dlatego Łukasz Krasoń, można aktywizować osoby z niepełnosprawnościami. Jak widzę tą panią prezes i gada, że byłoby pięknie, etc., gdy było nas więcej zatrudniano, są to zwykłe bajki. Problem główny jest w PFRONie. Żadnych efektów zachęty. Przychodzi osoba niepełnosprawna, powiedzmy 2 lutego i dostaje dofinansowanie. Nie badamy żadnego efektu zachęty. Tamto, wamto. Powinno być, po prostu tylko musi być terminowo płacony ZUS, etc. I pieniążki płyną z PFRON, ale nie. To trzeba zmienić, panie Łukasz Krasoń. To trzeba zmienić, pani prezes PFRON. Ale się tego nie zmieni, ponieważ musi być niepewność, a dopóki jest niepewność, my tracimy osoby z niepełnosprawnościami i pracodawcy po prostu tracą. Nic się nie zmieni, jeżeli nie ułatwi się procedur zatrudniania osób, na które przysługuje dofinansowanie osób z niepełnosprawnościami. Moim zdaniem powinno się to uprościć i taki instruktaż powinien być na stronie PFRON. No ale tak raczej nie będzie, bo jak były prezes Kwiatkowski powiedział, PFRONowi nie zależy na aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Im zależy, żeby jak najwięcej było zainkasować pieniędzy z kar na PFRON, które nazywamy wpłatami, oni nazywają wpłatami obowiązkowymi, i jak najmniej wydać na aktywizację osób z niepełnosprawnościami. A jak muszą wydawać, to muszą robić problemy. Wszystko tak skomplikować, że większość nie weźmie dofinansowania do pensji niepełnosprawnych pracowników, bo się boi, obawia. No i tak, oni mówią, że wszystko my chcemy dawać, aktywizować, ale wy nie chcecie brać. Ale dlaczego tak jest? O tym się nie mówi. I jeszcze raz mówię, aktywizacja osób z niepełnosprawnościami nie ruszy do przodu, jeżeli się tego nie zmieni, nie uprości przepisów. Ale system, czy na to pozwoli? Jeszcze raz przypominam, że tylko 19% osób z orzeczoną niepełnosprawnością pracuje.
Czyli na 100 osób tylko 19. No to jest tragedia. Nic się nie zmieni w Polsce. No PFRON zainkasuje 8 miliardów w tym roku prawdopodobnie. Jest coraz bogatszy, coraz bardziej tłusty. Jeszcze raz mówię, jestem święcie przekonany, że uproszczenie procedur, kontroli, trzeba uprościć prawo, żeby ruszyło ten temat. Nic się nie zmieni. No tak, instytucja PFRON jest potrzebna, ale nie w tym kształcie, nie jako instytucja, która karze pracodawców.